Porządnie! Flapjack! Flapjack! Ryknijcie porządnie z całych gardeł! Tak można więcej! I jeszcze raz! Wielkie dzięki dla Kroto, bo pięknie, pięknie zastąpił Guzika. Ale teraz proszę was, wielkie ryknięcie dla Guzika! Ryknijcie dla Kroto! Ryknijcie dla Michała na basie! Hał jest tu dla was! Ryknijcie teraz dla...
Uwaga, słuchajcie, jest taka sprawa. Zgaś muzykę. Yy, chciałbym, żebyście byli na naszej nowej płycie, ok? I mamy, mamy taki utwór Mosh Pit. Mosh Pit to jest ta cała zadyma pod sceną, ok? My mówimy mosh, wy mówicie pit, tak? I chcemy nagrać ten pit. Nie, że masz pit, <laughs> tylko, tylko że mosh pit.
Siedlce!
Poczekajcie. Muszę, ale poczekajcie, muszę uruchomić nagrywanie, bo to na razie jest moja żona.
Postarajcie się, Siedlce! Pod scenę!
Dobra, nagrywa się. Ja mówię mąż, wy mówicie pit! Ja mówię mąż, wy mówicie... Ja mówię mąż, wy mówicie... Ja mówię mąż, wy mówicie... Mąż! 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 Ja pierdzielę, ale czad. Czekajcie, zobaczę, czy się nagrało.
Ja, my to w studiu dołożymy. Dziękuję wam. Be Słuchajcie, dziękujemy wam bardzo. Jak, ale zobaczcie, Kroto z Kołpów, i to jest fan Guzika, zastąpił go godnie, co nie? Dziękujemy. Ale ja wam coś powiem, my tak gadamy, gadamy o Kroto, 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 ale jest koleś, który śpiewa z nami na płytach od początku. Hał, chodź tutaj, synek. Chodź tu, synek. Chodź tutaj. Duże brawa dla Hała.
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Słuchajcie, dziękujemy bardzo. Ja tylko jedno słowo. Zajebiście zagrać w takim klubie jak tu, gdzie ludzi masz na twarzy. Ci wszyscy tutaj zapierdalają wszystkie teksty, nawet Arki Noego, kurwa. A niby nie słuchają. Jeszcze raz wielkie dzięki.
I teraz do was, do was prośba. Wielkie dziękujemy dla Maćka Jansa! Maciuś, chodź tutaj! Maciek Jans i Maciek Starosta, chodź tutaj do nas. Oni tydzień temu mieli imieniny! Śpiewacie na ich sto lat! Jeszcze raz! Niech żyją nam! Woo! I wielkie podziękowania dla tego gościa, dla Roberta, dla Licy. Ryknijcie dla niego! Serducho! Flapjacka, serducho, luz torpedy. A pamiętacie, że kiedyś było to wielkie serducho Acid Drinkers!
Drogiemu Państwu życzę miłego wieczoru, yy, fajnego spotkania między nim a nią. Chciałem powiedzieć, że nie ma nic lepszego niż miłość małżeńska. Zajebiście wam dziękuję. Wracam do mojej żony, ona jest przecudowna. Dziękujemy, dobranoc.
Ryknijcie dla Licy! Chodźcie pod scenę, pamiątkowa fota będzie! Wszystkich pod scenę! Zapierdalamy pod scenę! Dexter! Chodź tu z aparatem! Dexter! Hej! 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 Macie niepowtarzalną okazję! Lica za perkusją!
Wszyscy pod scenę. Dexter gdzieś się podział. Dexter. Asia, chodź tutaj, Asiu.
Robimy sobie z wami fotę, ja?
Joanna, chodź, chodź, chodź.
Robimy, chodźcie, robimy zdjęcie.
Moja najukochańsza żona, chodź tutaj. Wszyscy pod scenę! Robimy sobie pamiątkowe foto! Dziewczyny nie zasłaniamy. Dziewczyny muszą być na pierwszym froncie. Maciuś, bliżej, bliżej, bliżej. Flapjack! Ryknijcie jeszcze raz na zespół Flapjack! Ryknijcie na zespół Nikt! Zajebista sztuka! Wow!